Siemano, z tej strony Szymek Brawl Stars cx, a dzisiaj brzydka szesnastka wersja z Brawl Starsa. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, stawcie łapkę w górę pod odcinkiem, a zaczynam. Szesnastka jest no Brawl Starsowa wersja. Mam krówka Niteli Star Power 2. Jestem dobry, nie, ja nie jestem słaby już. Mam 9000 U. No to jest dobre. Tu stosowa szesnastka to moja brzydka szesnastka to jest właśnie to. Refren teraz jest ziom. Moja szesnastka to nie jest słaba. To pijemy tu 5000 subów. Aha. Ja Brawl Starsowa gram codziennie prawie, no. Odcinki w czwartek są. Co tydzień mogę nie. Wiem w sumie, ile ma mój kolega, ale sobie tak gram, no. To siema i pa.